Kwalifikacje. A teraz zobaczymy, na co stać Adama Małysza. No chyba dołączy do tych, którzy tutaj się prezentowali wspaniale. Od razu odżyła polska publiczność, parę tysięcy Polaków, oni stanowią tutaj zdecydowaną większość.
Wczoraj
Popatrzmy na prędkość Adama Małysza.
dziewięćdziesiąt trzy pięć. Jak na Małysza bardzo dobra prędkość i bardzo dobry lot. Chyba najdłuższy skok.
Świetny skok, świetny skok.
Chyba najdłuższy skok.
Świetny skok Adama Małysza.
Jeszcze troszeczkę nie doszedł w końcówce.
Ale, ale już sto czterdzieści trzy metry.
To już
No, no nowy rekord nowej skoczni.
O, nowy rekord skoczni.
Nie, sto trzydzieści dziewięć, przepraszam, i sto czterdzieści trzy, dobrze. sto czterdzieści trzy metry. Jednak dobrze, to jest nota sto czterdzieści osiem.
Ktoś się tu...
No jeden z sędziów dał siedemnaście i pół, no.
Sędzia C się pomylił na pewno. Na pewno.
Chyba nie ten skok oglądał.
Albo nie postawił.
A więc pierwsza pozycja Adama Małysza. Znakomity skok. O trzy i pół metra lepszy od Amana.
Znowuż yy, decydowała tutaj yy, skocznia czy warunki, ale właśnie wtedy, kiedy warunki są jednakowe, kiedy właściwie warunki można nazwać halowe, Małysz, Małysz yy, przy dużo mniejszej szybkości, bo w siedemdziesiątych mniejszą szybkość miał od yy, yy, Ahonena i Kesoja, to przy, tych, przy tej mniejszej szybkości uzyskał większą odległość, czyli skoczył tak jak kiedyś już skakał.
Lipiesuję. No, no. Jego dynamiczne wyjście po prostu o tym zdecydowało.
Skacze, to jest, to jest już Małysz sprzed trzech czy czterech sezonów. Kapitalne wyjście było trafione i niosło go cały czas i kapitalne lądowanie. Widać, że to był skok jego w tym roku chyba najlepszy.
Przed telewizorami kciuki. Choć te nasze kciuki pewnie większego wpływu nie mają na to, jak skoczy Adam Małysz, ale jestem przekonany, że znów będzie to piękny skok. Że to będzie skok, który Adamowi po kilkunastu miesiącach da zwycięstwo. No leć, Adam, leć, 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 leć! Nie poleciał tak daleko oczywiście jak w serii pierwszej, kiedy miał sto czterdzieści trzy metry. Teraz krócej. I czy to będzie pierwsze miejsce? sto trzydzieści sześć metrów widzimy. Teraz czekamy na noty. On tam miał oczywiście tę przewagę nad Ljøkelsøyem trzy i pół, nad Ahonenem cztery i sześć dziesiątych, nad Wilhelmsem więcej. Będzie pierwszy Adam Małysz. Będzie pierwszy, bo jego rywale tuż, tuż za nim też przecież zepsuli skoki. I mamy, proszę Państwa, znów zwycięstwo Adama Małysza w Pucharze Świata. Jakże radują się te trybuny, tych kilka tysięcy, może osiem, może dziesięć tysięcy ludzi, którzy przyjechali z Polski. Adam Małysz, nawet prawdę powiedziawszy szybciej niż się spodziewaliśmy, Wrócił na tron. Wrócił, no jeszcze nie na tron w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, ale dzisiaj jest pierwszy. Dzisiaj triumfuje Adam Małysz. Dzisiaj Adam Małysz przypomina nam najlepsze momenty ze swojej kariery. Z kariery, która, jak mówiłem przed tygodniem, no i od Apoloniusza Tajnera, którego za chwilę pewnie będziemy mieli w studiu z Maciejem Kurzajewskim, gratulacje już odebrał. Pierwszy Tajner mu złożył. To jakie to ładne, prawda? Rozstali się panowie, mają nowego trenera, ale ciągle są w komitywie, ciągle zresztą trener Tajner ma nadzór przecież nad naszymi skokami, jest dyrektorem sportowym w Związku Narciarskim i ma też, no nie tak bezpośredni jak przez pięć ostatnich sezonów, ale też wielki wpływ na to, co się w polskim narciarstwie w ogóle, a w skokach w szczególności dzieje. Bardzo radujemy się wszyscy z tego zwycięstwa razem z Adamem Małyszem. Idzie w tej chwili chyba do naszego stanowiska. Taką mamy nadzieję, że zadowolony Adam stanie za chwilę obok naszych mikrofonów, naszych kamer i że będą mogli Państwo niemal bezpośrednio po tym skoku. Mamy klasyfikację. Zwycięstwo Adama Małysza przekonujące pięć i dwie dziesiąte punktu nad Janne Ahonenem, który no ciągle w znakomitej formie, ale jednak dzisiaj został pokonany i to przez Adama Małysza. Trzecie miejsce Georg Späth, to jest pewnego rodzaju niespodzianka. Potem Jandal, Ljøkelsøy, tego się można było spodziewać. Bystel na miejscu szóstym, to też jest mała niespodzianka, tak wysoka pozycja Bystela. Hautameki, Loisl i kolejne miejsca widzimy. Helwart na miejscu dziewiątym, Daiki i to młodziutki Japończyk, który tak długo prowadził, ale zepsuł pierwszy skok. No zepsuł, miał po prostu słabszy ten pierwszy skok. Na miejscu dziesiątym ostatecznie wylądował, a za nim jego starszy kolega Noriaki Kasai. Potem Kittel z Austrii. Widzimy kolejne miejsca, całą trzydziestkę, którą po pierwszej serii zamykał. Stefan Kaiser zamyka też ją po serii drugiej. Wcześniej na podium od Adama Małysza rozpoczyna się ta dekoracja. Zwykle to idzie od końca. Taka moda jest od kilku lat, co najmniej w świecie sportowym. Adam Małysz, duży puchar, zwycięstwo, co nas bardzo cieszy. No i oczywiście znacznie przesunie się. Dzisiaj dostał sto punktów przecież za zwycięstwo w Pucharze Świata. Ja na razie tych rachunków nie prowadzę. Adam Małysz, Janne Ahonen, Georg Späth. Taka jest dzisiaj kolejność na podium. Potem Jakub Janda, Joka Roar, Ljøkelsøy i Lars Bystel. To jest właśnie, mamy Jandę. To jest Druga trójka w dzisiejszych zawodach. No i tę dziesiątkę pierwszą uzupełniają jeszcze Matti Hautamäki z Finlandii, Wolfgang Loitzl i Martin Höllwarth z Austrii i Daiki Ito z Japonii. A Adam Małysz na pierwszym miejscu. Tak, ci państwo, którzy przyjechali, na pewno nie żałują. To ledwie cztery kilometry od przejścia granicznego w Jakuszycach, gdzie jest fantastyczny ośrodek biegowy. Jutro pewnie będziemy o tym troszkę więcej mówić. A dzisiaj, proszę państwa, no jechałem ja też od Szklarskiej Poręby. Niezwykle sprawna obsługa naszych i czeskich służb granicznych. Nie ma korków. To wszystko idzie bardzo, bardzo sprawnie. Polskie służby naprawdę świetnie, jak zawsze przygotowują się do tego. Trzeba im za to podziękować. Nie było najmniejszych trudności, żeby tutaj dotrzeć. Bilety niedrogie. O wiele łatwiej je kupić na przykład niż w Zakopanem, gdzie już zdaje się wszystko sprzedane. I Adam Małysz na pierwszym miejscu. Może jutro będzie powtórka, bo widać, że szybko, szybko wrócił po tych kilku dniach treningu w Trondheim przed zawodami w Kuusamo, w Zakopanem już w środę, kiedy nasi zawodnicy trenowali, były sygnały, że Adam skacze bardzo dobrze i to z krótkiego dość najazdu, z krótkiego rozbiegu i mamy w efekcie dzisiaj już powrót Adama na sam szczyt tej hierarchii w skokach narciarskich. Tak jak mówiłem, no to jest oczywiście trudno powtarzać, <laughs> że się cieszymy. No oczywiście, że się cieszymy, wszyscy się bardzo cieszymy, bo to nasze serca bardzo raduje. W tej pięknej scenerii, troszkę już chylącego się ku zachodowi słońca nad górami izerskimi, Janne Ahonen, Adam Małysz z dwunastego miejsca przesunął się na ósme. Oczywiście pozycja Ahonena pierwsza niezagrożona w tej chwili. Dzisiaj jeszcze umocnił się jakby na prowadzeniu, osiemdziesiąt punktów.